Przed zwróceniem samochodu zastępczego do salonu Katarzyna Cichopek zahaczyła o stację benzynową, aby uzupełnić bak. Gwiazda zaprezentowała się w wersji au naturel. Poznalibyście ją urzędującą przy wlewie paliwa? Katarzyna Cichopek za sprawą medialnych swawoli Pauliny Smaszcz od dobrych paru tygodni nie znika choćby na dzień z tabloidowych rubryk. Życie gospodyni Pytania na śniadanie rozbierane jest na czynniki pierwsze głównie pod kątem jej relacji z Maciejem Kurzajewskim, ale i występując solo celebrytka może liczyć na niemałe zainteresowanie paparazzi. Na początku tygodnia Kasia została spostrzeżona przez paparazzi za kierownicą samochodu zastępczego z salonu Audi. Planowała najwyraźniej wymienić go już z powrotem na swoją białą Lux Torpedę, gdyż na chwilę przed zajechaniem na teren salonu zahaczyła o stację benzynową, gdzie uzupełniła bak. Cichopek wyłoniła się z pojazdu w puchowym płaszczu Calvina Kleina, trzymając w dłoniach białą torebkę. Głowę schowała pod grubym kapturem. Dało się również odnotować, że tym razem celebrytka zrezygnowała z mocnego makijażu, w którym występuje zazwyczaj na wizji. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj również stan dystrybutora po zakończeniu całej operacji. Ze zdjęć wynika bowiem, że Kasia zapłaciła za paliwo zaledwie jedenaście złotych z hakiem, co przy obecnych cenach wydaje się nie do pomyślenia. Szybko okazuje się jednak, że zatankować trzeba było jedynie jeden i pięć dziesiątych litra, tak więc wygląda na to, że Cichopek nie najeździła się za dużo samochodem zastępczym.